Ostatnie lata pokazują, że gracze coraz bardziej doceniają trudne, wymagające gry. Produkcje From Software zyskały sobie tak liczne grono fanów ze względu na interesujący świat przedstawiony, ale również i wyśrubowany poziom trudności. Renesans przeżywają także roguelike'i, które nawet w swej bardziej wybaczającej formie, pozwalającej zachować część progresu po śmierci, i tak słyną z raczej wymagającego gameplayu. Nic dziwnego, że tak się dzieje. Wielu z nas zaczęły po prostu nudzić czasem zbyt łatwe i samo się przechodzące produkcje i z otwartymi rękami witaliśmy gry oferujące większe wyzwanie i także idącą za tym satysfakcję. Bywa jednak i tak, że gry są trudne, ale nie w ten przyjemny sposób, o ile przyjemnym możemy nazwać bycie przebitym mieczem na wylot, jak obudowany stalą szaszłyk. Są przypadki, gdzie czujemy, że trudności, z jakimi się spotykamy, nie wynikają z naszej winy, a zgony to nie efekt naszego braku ogłady w posługiwaniu się padem. Oto krótka lista grzechów gier trudnych na siłę. Na początek coś, co może kojarzyć się z tym jednym gościem, który nigdy nie trafiał do bramki i zawsze mówił: sorry chłopaki, nie te buty. A jednak coś w tym może być. Przyczyny stricte techniczne wynikające ze złej realizacji projektu gry. Nie da się przewidzieć, kiedy kamera zmieni swoje położenie w trakcie skoku, a postać w wyniku tego wyląduje w przepaści bez dna. Tak samo trudno przewidywać i planować pojedynek z bossem, którego hitpointy bywają naprawdę kuriozalne. Krótki lag potrafi natomiast wytrącić z rytmu nawet największego rockmana czy najsprawniejszego kierowcę. Źle zaprojektowane sterowanie to również coś, co doprowadza wielu graczy do choroby sierocej. Zrzucanie winy na problemy techniczne gry to często wygodna wymówka, ale odnoszę wrażenie, że równie często to także uzasadniony powód nieodpartej potrzeby wyrzucenia pada przez zamknięte okno. Mimo że tego typu problemy mogą się wydawać oczywiste i banalnie łatwe do wyłapania i załatania, to jednak zdarzają się one nawet wielu wybitnym produkcjom. Pierwsze Uncharted było w stanie doprowadzić do furii Drake'iem, który ochoczo skakał w przepaść, bo nie ustawiliśmy go perfekcyjnie co do piksela przed skokiem. Z tego powodu dołączamy Nathana Drake'a do grona ludzi pozytywnie zakręconych w kategorii seryjnych samobójców. Kolejny grzech znany być powinien szczególnie fanom starszych gier przygodowych, ale i nowsze produkcje również czasem spadają przez to z rowerka. Mówię tu o sytuacjach, w których gra stawia nas przed zagadkami i wymaga użycia wiedzy, której ona sama w żaden sposób nam nie dostarcza. Na samą myśl o kombinowaniu z ustawianiem totemu w Ace Venturze dostaję kociokwiku. Tu na szczęście przychodzą z pomocą przewodniki, poradniki i solucje, ale to również oznaczało, że ktoś musiał spędzić przy tej abominacji o wiele więcej czasu niż się po prostu powinno i metodą prób i błędów układać każdą możliwą kombinację aż do skutku. No, kto to zaakceptował? Czy może być w ogóle coś gorszego?
Cieszę się, że spytaliście. Naturalnie. Co powiecie na momenty, w których gra świadomie wprowadza nas w błąd, dając rady, które w najlepszym wypadku nie są prawdziwe, a w najgorszym znacznie wpływają na to, w jaki sposób gramy? Niewinny błąd w tłumaczeniu Dark Soulsów, który sugeruje, że trzymany przez nas pierścień regeneruje powoli nasze zdrowie, a który w rzeczywistości jedynie nieznacznie powiększa pasek zdrowia. Albo taki Dragon Age Inquisition, który z kolei wmawia nam, że magiczne bariery możemy pokonywać tylko magią przeciwstawnego żywiołu, kiedy tak naprawdę można zrobić to dowolną formą magii, a nawet atakiem nie mającym z magią nic wspólnego. Nie ma także jasnego wytłumaczenia, dlaczego podczas zabierania na przejażdżkę pewnej kobiety w San Andreas ta zachęcała nas do szybkiej jazdy, mimo że to właśnie szybka jazda doprowadzała do wczesnego zakończenia spotkania.
Go on, CJ, push it!
Oberwało się nawet Diablo 2, które, zanim zostało to załatane, kłamało graczom w żywe oczy i pompowało nas nieprawdziwymi statystykami postaci, które nijak miały się do rzeczywistości. Są gry, które robią gracza w bambuko celowo i może to być naprawdę fajny zabieg humorystyczny, ale tylko jeśli jest rozegrany naprawdę dobrze. W innym wypadku prowadzi tylko do frustracji i wczesnego osiwienia. Póki jesteśmy jeszcze przy niejasno określonych zasadach, to warto też wspomnieć o grach, które niespecjalnie informują, gdzie kończy się ich umowność, co z perspektywy podejmowanych decyzji potrafi być bardzo nieprzewidywalne. Kiedy w GTA 4 to od nas zależy, czy chcemy oszczędzić daną postać, czy nie, gra informuje nas jedynie, że nasz wybór może mieć konsekwencje w przyszłości, nie mówi jakie. No i całkowicie w porządku. W rzeczywistości też tego nie wiemy, jakie konsekwencje będą miały nasze czyny, ale już irytujące może być, że zabijając jakąś postać, nieświadomie pozbawiamy się paru misji pobocznych później. Tutaj problem jest dosyć trudny do rozwiązania, bo z jednej strony oczekujemy nieoczywistych decyzji, ale też realnych konsekwencji, a nie, jak to bywało w grach studia świętej pamięci Telltale, że wszystko sprowadzało się do jednej linii dialogowej gdzieś 5 epizodów później. Ciężko to wyważyć i nawet Wiedźmin nie radził sobie z tymi momentami najlepiej. Bywały momenty, że daleko idące konsekwencje pomniejszych działań zdawały się nieproporcjonalnie poważne i nieco za bardzo nadmuchane, jak gdyby na pokaz, żeby udowodnić, że przecież mamy wpływ na ten świat. Podczas ogrywania serii miałem parę razy wrażenie, że jedno machnięcie srebrnym mieczem w Wyzimie było w stanie doprowadzić do holokaustu nieludzi w Novigradzie. Zanim ktoś wbije mi widły w plecy, chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na losowość w grach. Właściwie to taka losowość nigdy nie jest do końca losowa. W grach czasem to są naprawdę przemyślane, złożone algorytmy, które mają jedynie wyglądać na zupełnie nieprzewidywalne, lecz bez jednoczesnego zaburzania sensu rozgrywki. Kompletny chaos i entropia sprawiałyby przecież, że gra byłaby zbalansowana jak łyżwiarz alkoholik grający w hokeja na wrotkach podczas trzęsienia ziemi.
I generalnie rzecz biorąc, taka losowość jest całkiem fajna i raczej przez graczy lubiana, szczególnie w rogalikach, czyli grach, do których podchodzi się przecież wielokrotnie i które muszą skupić się na różnorodności każdego z podejść. I to działa, bo przecież każde podejście, nieważne czy to FTL czy Crypt of the Necrodancer, jest odrębną, piszącą się na bieżąco historią. Tyle tylko, że czasem odnosimy wrażenie, że gra właściwie specjalnie rzuca nam kłody pod nogi i nie wynika to bynajmniej z dynamicznego poziomu trudności, po prostu wiemy, że jeśli coś może pójść nie tak, to pójdzie nie tak. Ci z was, którzy zostali trwale psychicznie skrzywdzeni przez FTL, wiedzą, że tam nie można czuć się bezpiecznym. Build, który z początku wydaje wam się zupełnie OP, którym gnieciecie wrogów jak mrówki i którym niestraszne są nawet kosmiczne pająki, zostaje bardzo często totalnie unicestwiony przez ostatniego bossa, a wy zastanawiacie się, jak to w ogóle się stało. To samo w sobie nic złego i myślę, że to po prostu część uroku tego typu gier. Nawet na mnie to po prostu działa. Co jednak niesłychanie drażni, to fakt, że niektóre podejścia zdają się być skazane na porażkę od samego początku. Choćbyście mieli statek, który da radę zrobić Kessel Run w mniej niż 12 parseków, załogę, której pozazdrościłby Shepard i tarczę, której nie powstydziłby się znany youtuber, to bez jakiejkolwiek, choćby najmniejszej wyrzutni rakiet, najprawdopodobniej nie będziecie mieć szans przeciwko ostatniemu statkowi matce. Wszystkie rodzaje uzbrojenia, cała ta mnogość wyborów, ale i tak wszystko sprowadza się do tego, czy macie wyrzutnię rakiet, czy nie. W sposób niezależny od was, bo w trakcie takiego podejścia możecie na wyrzutnię rakiet po prostu nie trafić, to wszystkie dobrze podjęte decyzje nie mają jakiegokolwiek znaczenia, a godzina gry może śmiało pójść w piach. Myślę, że to właśnie łączy wszystkie powyższe babole. Fakt, że my jako gracze czujemy, że nie zrobiliśmy nic źle, zrobiliśmy coś wręcz najlepiej jak potrafiliśmy, staraliśmy się z całych naszych sił, a mimo tego gra nas ukarała. Z tego samego powodu, dla którego szczerze nas wszystkich łączy nienawiść do misji eskortowych, w których ci wszyscy handlarze i małe dzieci pchają się pod miecze orków i kły wilków, jak gdyby na złość graczowi, tak samo irytuje nas odczucie, że zostaliśmy po prostu oszukani, że Ezio wylądował na bruku nie dlatego, że to my wydaliśmy mu takie polecenie, ale że on w swojej nieogarniętej mądrości zinterpretował komendę wspinaczki jako skok w kierunku nieuniknionej śmierci. Czujemy się źle, kiedy Wiedźmin w swojej niejednoznaczności wyrzuca nam w twarz śmierć pobocznej postaci, mimo że tak naprawdę nie czujemy, żebyśmy zrobili coś źle. Ale to nie są te wyrzuty sumienia, jakie czujemy w innych, zawalonych przez naszą niedbałość questach, bo to akurat Wieśkowi wychodzi dosyć fajnie, ale mówię tu raczej o złości w sytuacjach, kiedy po prostu nie czujemy się winni. Myślę, że generalnie lubimy trudne gry, doceniamy wyzwanie i kolejne porażki są w stanie motywować największe lamy nawet ze mną na czele, by spróbować jeszcze raz. Dark Soulsy, Super Meat Boye, N++, Wszystkie tego typu gry to produkcje trudne, ale jednak fair. Precyzja sterowania, dokładność hitboxów i animacji, ale też sporo miejsca zarówno na dynamikę rozgrywki, jak i na przemyślenie swoich pomyłek. To coś, co sprawia, że nawet najbardziej casualowi gracze mogą czasem wciągnąć się w coś z poziomem trudności podkręconym jak kurki z wodą w starożytnym Egipcie podczas wielkiej suszy. Nic jednak nie wybija z rytmu tak bardzo, jak świadomość, że ponieśliśmy porażkę nie z naszej winy. Szczególnie, że gra lubi nam tą porażkę wycierać prosto w twarz. Często z łezką nostalgii w oku wspominamy, jakie gry kiedyś były trudne i jak chłostanie się niezliczonymi porażkami i przymusem zaczynania od nowa budowało charakter. Ale jednak śmiem stwierdzić, że część tego poziomu trudności wynikała ze zwykłego bycia nie fair względem gracza. Po prostu nie dostawaliśmy żadnego czasu na reakcję. Dlatego nawet pomimo, że nie pozbyliśmy się dzisiaj tych wszystkich baboli całkowicie, to wciąż chyba jednak mamy pod tym kątem fajniej. I po prostu wiemy, że jeśli jakiś Capra Demon wgniecie nas w ziemię, to będziemy mieli tą świadomość, że to stało się tylko i wyłącznie dlatego, że zsiemy. Juhu! Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!